Brakło mi tutaj jednej rzeczy. W dniu wczorajszym odbył się mecz finałowy Pucharu Polski i na tym spotkaniu został odegrany i odśpiewany hymn narodowy. A dzisiaj zespół zdobył klubowe Mistrzostwo Polski, a więc tytuł najważniejszy w Polsce. Proponuję, aby wszyscy razem naszym zawodniczkom odśpiewali hymn narodowy. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Dziękuję bardzo.